Cześć, z tej strony Alex, witam Cię w Akademii Wilka. Dzisiaj przerobimy sobie zadanie piąte z matematyki z matury podstawowej z maja 2015 roku. No i mamy taką treść zadania, czyli układ równań przedstawiony w ten sposób opisuje w układzie współrzędnych na płaszczyźnie. No i zobacz, w zasadzie to bardziej osoby, które są spostrzegawcze, już zrobiły to osoby, zrobiły już mnóstwo tych układów równań, to już wiedzą, że tutaj będzie odpowiedź B, tak? Czyli jeden punkt. Dlaczego? Bo mamy tutaj 1x i 1y, tak? I każdy punkt ma współrzędną x-ową i y-ową, jeśli mamy dwa równania. Nie będzie tutaj żadnego x kwadrata, y kwadrat czy czegoś takiego, tak żeby można to było rozbić na dwa równania. Także jeśli ktoś to widzi, rozumie, to od razu no to można napisać, że b i nie trzeba tutaj nic absolutnie liczyć. No a jeśli tego nie widać na przykład, to oczywiście można to sobie policzyć. Znaczy policzyć, no doprowadzić do takiej prostszej postaci, tak, że x będzie równy czemuś i y będzie równy czemuś. No bo czasami tu się zdarzają też różne, różne dziwne przypadki. No tutaj akurat nic takiego nie ma. No bo po prostu zobacz, tutaj mamy to równanie, tutaj przenosimy y na prawą stronę, czyli zamiast minus y mamy 3 plus y. No i skoro nasz x jest równy 3 plus y, no to wstawiamy go do drugiego równania. Przypominam, tutaj musimy zawrzeć ten nawias, tak, bo po prostu mnożymy razy 2 całe to wyrażenie, tak? Czyli zamiast x jest 3 plus y. No i tak, to będzie 6y plus 2y plus pół y, tak, równa się 4. Pół y zamienimy sobie na 1 drugą, a 1 druga plus 2 to 5 drugich, tak, bo to są inaczej 4 drugie i 1 druga to 5 drugich, tak? No i tą szósteczkę sobie przerzucamy na drugą stronę, czyli 4 minus 6 to będzie minus 2. No i zobacz, żeby się pozbyć tych 5 drugich, no to musimy pomnożyć razy odwrotność, tak, czyli 2 piąte. Dlaczego? Bo ta dwójka skróci nam się z tą dwójką i ta piątka skróci nam się z tą piątką, tak? No w związku z tym mamy minus 2 razy 2 to 4, minus 4 podzielone na minus 5 oczywiście, tak? No i mamy naszego y.
Mamy naszego y i tutaj zobacz, że trójkę sobie zamienię na 15 piątych, bo 15 piątych to 15 podzielić na 5 to 3. No i tutaj stawiam w miejscu tego y to, co obliczyłem, czyli tutaj to minus 4 piąte. Tak, i w związku z tym otrzymuję, że x jest równy 11 piątych, a y jest równe minus 4 piąte, tak, czyli po prostu no mam dokładnie jeden punkt, tak, który ma współrzędną x-ową i y-ową o takich wartościach, tak. No, czyli jest to po prostu odpowiedź B, tak jak mówiliśmy. Tutaj jest już to dokładniej udowodnione, żeby być pewnym na 100% oczywiście. No, jeśli taka forma rozwiązywania zadań Ci się podoba, no to ja zapraszam oczywiście na stronę Akademii, gdzie jest ich więcej, no a także do śledzenia. No i widzimy się w następnych zadaniach. Na razie.